No i tutaj mam już telefon K22 firmy LG, smartfon złożony. Nie pokazywałem już reszty procesu, ponieważ te procesy są w zasadzie takie same, a ten telefon był dosyć łatwy w złożeniu, prosty, więc tutaj szybko to zrobiłem. Jak widzicie, wyświetlacz działa, sprawdzimy poprawność dotyku, na każdym etapie to sprawdzam. Tutaj producent założył plombę, także plombę przed właściwym montażem już musiałem zerwać, ponieważ no, tak nie może zostać, później by nie było, po wklejeniu nie można byłoby jej zdjąć. Także widzimy, że telefon działa, dotyk jak najbardziej też. Nie mogę tutaj pokazywać, bo są dane prywatne. No i telefon jest w pełni sprawny, także tutaj się nie ma co zastanawiać. Lecimy do następnego telefonu, którym jest Samsung. A jaki, to się dowiecie już po popołudniowej sesji magnetycznego, ponieważ ja od dzisiaj wracam do pracy na pełny etat, także cóż, znów działalność wraca na tryb normalny, czyli poranne i popołudniowe sesje magnetycznego. Da się? Da się. Ahoj, miłego dnia.